Dzień dobry drodzy widzowie, Marcin Łuczak, Strefa Lidera. W dzisiejszym filmie chciałbym Was zachęcić do głosowania w budżecie obywatelskim, ale oprócz tego, co będą wszystkie informacje podane pod tym filmem, chciałbym Wam powiedzieć, jak w moim przypadku pasja, jak mocno wpłynęła na w pewien sposób moje życie, ponieważ zmiany, które się dokonały poprzez właśnie moje zainteresowania, pozwoliły mi zauważyć bardzo wiele ciekawych rzeczy, które normalnie nie miałbym okazji. Sprawa dotyczy, słuchajcie, biegów OCR, biegów przeszkodowych. Startowałem, słuchajcie, teraz już sobie troszeczkę te treningi odpuściłem, ale w swoim czasie bardzo licznie startowałem w biegach Runmageddon, w biegach przeszkodowych, Spartanie i powiem Wam, że to było mega przeżycie fajnej przygody. Wspaniali ludzie, którzy pokazują i udowadniają i innym, a przede wszystkim samemu sobie, na co ich stać. To nie jest tylko bieganie, to nie jest tylko poprawianie czasów, ale to jest mierzenie się z przeciwnościami, z przeszkodami na drodze, z błotem, z aurą, z pogodą, z czasem, z dystansem i oprócz tego z przeszkodami wymyślnymi, ponieważ startując w takich zawodach nigdy nie wiemy do końca, jakie przeszkody spotkamy na trasie, czy będzie wymyślone coś nowego, czy będą przeszkody, które może będziemy musieli przejść pierwszy raz, nie wiedząc jak. Także jest tam wiele czynników, które się na to wszystko składają. I to jest atrakcyjność tych zawodów. Dlaczego akurat biegi przeszkodowe? Nie wiem, powiem Wam szczerze. Kiedy pierwszy raz spróbowałem, jadąc na takie zawody z kolegą Łukaszem, powiem Wam, że zmieniło to całkowicie perspektywę patrzenia na to, co robię i na siebie. Jadąc tam, jedną z takich głównych, kluczowych przeszkód na Runmageddonie jest tak zwana lodówa, czyli kontener wypełniony lodem, do którego trzeba wejść, w wielu przypadkach zanurzyć się pod taką belką i wyjść. Nie jest to proste, biorąc pod uwagę, że byłem zmarzluchem, nie morsuję tak jak to teraz w dzisiejszym momencie i sądzę, że też te zawody miały wpływ bardzo na percepcję zimna i na to, co właśnie teraz stworzyłem jako mors. Powiem Wam, że to odmieniło całkowicie sposób patrzenia na siebie samego. Jadąc na te zawody, najważniejsze dla mnie było, mówię, Boże, jedynie jestem taki zmarzluch, będę musiał biec, nie lubię biegać, nie umiem biegać, nigdy nie biegałem, a tu będę musiał przebiec 12 km. Mało tego, będzie tam przeszkoda lodówa, będę musiał wejść do kontenera z lodem. Ja, zmarzluch, który nawet latem mam problem z wejściem do jeziora, do rzeki czy do morza. Jezus, to jakiś po prostu koszmar, jak ja to zrobię.
Ale słuchajcie, po przebiegnięciu w zasadzie całego dystansu w jakimś tam tempie swoim, i tak byłem dumny, dochodziłem do przeszkody, przechodziłem ją na tyle, co umiałem. Miałem do pomocy kolegę, kumpla, miałem do pomocy innych ludzi, którzy pomagali. I to było przepiękne, słuchajcie. Człowiek wpuszczony na tą całą trasę biegnie przeszkoda, biegnie przeszkoda. Jeżeli nie jesteśmy w stanie zrobić jakiejś przeszkody, trzeba tam zrobić 20 burpeesów, biec dalej. Luz. I nagle dobiegam do przeszkody lodowa. No cóż, już nie miałem w głowie: o Jezu, najgorsza przeszkoda, zimna. Oczywiście przez całą trasę biegnąc myślałem o niej. Myślałem, mówię, Boże, co będzie, jak do niej stanę. Ale po przejściu 10 wcześniejszych przeszkód po prostu potraktowałem to zadaniowo. Podszedłem, zobaczyłem, wlazłem do tego lodu, zrobiłem nura pod belką, zrobiłem nura pod drugą belką, wyszedłem i się okazało, że była to jedna z przyjemniejszych przeszkód na trasie. Mówię, szok. Jak to jest, że mamy coś w głowie, coś nam się wydaje, że coś będzie strasznego, po czym jak mamy na tyle odwagi, żeby stawić jednak czoła, to jednak coś klika w głowie, coś się zmienia i nagle się okazuje, że nie jest to takie straszne, jakby nam się wydawało. To był taki pierwszy moment, gdzie te biegi przeszkodowe naprawdę zmieniły całkowicie perspektywę patrzenia nie tylko na ten mój świat taki treningowy, sportowy, ale ogólnie na biznes, na prowadzenie firmy, ponieważ nie wszystko, co nam się wydaje, że będzie straszne, jeżeli weźmiemy dupę w troki i zrobimy to, to na końcu okazuje się, że nie było to takie, jakby nam się mogło na początku wydawać. I tak naprawdę nie ma rzeczy niemożliwych. To był taki pierwszy element, słuchajcie, który zmienił całkowicie perspektywę patrzenia na to, co wokół mnie się dzieje. Drugim takim elementem, który do tej pory jest dla wielu moich znajomych i mojego otoczenia dość niezrozumiały, to jest to, że dzięki biegom przeszkodowym, dzięki Runmageddonowi, Ultra Runmageddonowi, przestałem pić alkohol. Będzie, słuchajcie, 11 listopada, minie mi 6 pełnych lat, zacznę 7. rok, jak nie piję ani grama alkoholu. I znowuż, dlaczego, po co, na co, ale jak, ale o co tu chodzi? Szykowałem się, słuchajcie, ponieważ te biegi przeszkodowe mają to do siebie, że każdy z zawodów jest inny, to po pierwsze, co jest fajne, i są różne szczeble w trudności, w dystansie i w ilości przeszkód. To po jednym roku, po drugim stwierdziłem, że muszę przebiec najtrudniejszy bieg przeszkodowy, jaki tu w Polsce jest organizowany, Ultra Runmageddon. Okazało się, że to będzie 49 km po górach ze 140 przeszkodami. Mega hardkorowy dystans. To był mój pierwszy, jedyny maraton, jaki w życiu tak naprawdę dystans maratonu, jaki zrobiłem.
Po drugie w górach i jeszcze przeszkody do tego. Zajęło mi to 9 godzin i 23 minuty i dałem radę. Jak się szykowałem do tego, no nie było to proste, ponieważ musiałem dużo biegać, trenować na siłowni, trenować ogólnorozwojówkę, żeby te przeszkody też w miarę przechodzić. I stwierdziłem, że ponieważ nie jestem już najmłodszy, to spróbuję troszeczkę jeszcze polepszyć swoją kondycję i przez półtora roku, od półtora roku przed tymi zawodami odstawię zupełnie alkohol. No i tak też zrobiłem. A ponieważ jak coś raz powiem, to dotrzymuję słowa i cisnę do samego końca, dlatego powiedziałem, że nie piję alkoholu do zawodów. I tak też zrobiłem. Odstawiłem. Po tych zawodach okazało się, że przyszła jedna impreza, druga impreza, trzecia impreza. Już na legalu spokojnie mógłbym sobie to piwko wypić, ale jakoś w ogóle nie miałem na to ochoty. I to znowuż następny element. I tak teraz, słuchajcie, minęło wtedy półtora roku, a od tamtego czasu teraz minęło już 5 lat, 4 lata. Czyli 4, no teraz będę miał w listopadzie, słuchajcie, 7. rok zacznę. I co to spowodowało? No znowuż całkowicie zmianę mojego patrzenia na to, co robimy. W pewien sposób, no nie można powiedzieć, że byłem nałogowym alkoholikiem, no bo nie piłem codziennie, piłem tak naprawdę okazjonalnie, jak większość z nas. Impreza, alkohol musi być. No ale właśnie, czy rzeczywiście musi? Jak to jest, że na półtora roku odstawiając sobie ten alkohol, po półtora roku wcale nie mam potrzeby. Mało tego, wręcz zarąbiście się czuję, kiedy jestem na imprezie bez tego alkoholu. Ja się zarąbiście bawię. Gdyby tak nie było i gdyby ten alkohol rzeczywiście był mi, coś by mi wniósł do tego imprezowania, to pewnie bym pił. Ale ja tego nie robię. I teraz obcowanie też z tymi ludźmi też nie sprawia mi, każdy mówi, Boże, tam wszyscy pijani, a ty na trzeźwo to wszystko patrzysz, to przecież jakiś koszmar, ale tak naprawdę to nie jest właśnie koszmar, słuchajcie, ja się naprawdę, spędzając czas z ludźmi, czy którzy piją, czy którzy nie piją, naprawdę ja się w pełni relaksuję, jestem w pełni świadomy tego, co robię, rozmawiam sobie, dyskutujemy na różne tematy. Jedni, co jest fajne w ogóle, bo ci ludzie, jeżeli się dowiadują, że ja nie piję, to jedni patrzą podejrzliwie, ty nie pije, dlaczego on nie pije? Pewnie podpierdziela, nie? Jak to w polskim społeczeństwie bywa. Ale z drugiej strony niektórzy się tłumaczą, dlaczego oni piją. A co to mnie tak naprawdę, słuchajcie, obchodzi? No, ja nie piję i ja szanuję to, że ktoś stwierdził, że on na imprezach musi sobie ciachnąć, nie? Ja to w pełni szanuję i w pełni to akceptuję. Gdybym tego nie akceptował i gdyby mi to sprawiało jakiś tam dyskomfort, to pewnie na imprezy bym nie chodził, albo bym po prostu zaczął imprezować tak jak oni. Tak więc jest wiele aspektów, które, słuchajcie, z biegiem czasu okazało się, że te biegi przeszkodowe no jakoś pozmieniało całkowicie stosunek tego, jak patrzę na świat. No i teraz dochodzę do clou. Ekipa, którą między innymi poznałem, która trenuje biegi przeszkodowe, robi coś ponad to, co mogłaby robić. Oni pracują, oni się uczą, oni mają rodziny, oni, słuchajcie, trenują, ciężko trenują, a jeszcze mimo to chce im się organizować w budżecie obywatelskim takie parki do trenowania. Niestety jest to dosyć ograniczone i nie ma takich terenów wiele, a oni i dla dorosłych, i dla dzieci chcą ten sport jeszcze bardziej, by był dostępny i tworzą takie parki w parkach na świeżym powietrzu w tym roku na Teofilowie i na Radogoszczu. Dlatego zachęcam Was do tego, żebyście zagłosowali. Jeżeli macie jakieś swoje projekty, to głosujcie na swoje projekty, ale jeżeli nie macie i za bardzo nie wiecie, czy ten głos oddać, czy w ogóle olać temat, bo nie macie, to zagłosujcie dla nich i dla mnie na tego typu przedsięwzięcia, bo to naprawdę biegi przeszkodowe i te parki do tych przeszkodów potrafią zmienić ludzkie życie, czego ja jestem tutaj przykładem podwójnie. Dlatego głosujcie, trzymam kciuki. No i cóż, zaszczepcie w swoich dzieciach również chęć do robienia czegoś, co jest troszeczkę ponad normę, ponad jakieś ogólne przekonania, ponieważ to potrafi zmienić i całkowicie zmienić perspektywę i zmienić nasze życie na lepsze. Trzymajcie się, miłego dnia, ciao.